Siemka, tu Krakers. Znacie może grę Ghost Master? Jeżeli znacie, to wasze szczęście. Jeżeli nie znacie, musicie w nią szybko zagrać, bo to jest... Jeżeli ktoś lubi duchy, to coś dla niego. Grałem w nią, jak byłem jeszcze młody, więc i bardzo mnie korciło, żeby w nią zagrać i postanowiłem, że zrobię z nią serię. Więc biorę nową grę. Ogólnie nie wiem, czy mnie słychać, ale już się bawiłem w ściszanie. Jeden już materiał zrobiłem cały, tylko oczywiście jak głupi. Głośność była całkowicie na full, więc jak są filmiki, to będę cicho.
Czy jest tu ktoś? Jak ci na imię, duchu?
Teraz każą nam podać nazwę, tylko chwila, bo nie wiem, czy wszystko słychać. Okej. No to standardowo Krakers. To straszne jest to, że wszystko jest dookoła. Jakby była taka klawiaturka mała, to by było lepiej. Ale okej.
Huh?
No i jesteśmy z powrotem po miłym filmiku. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. I bo wszystko jest wyciszone.
Oto przerażacze, którzy zostali przydzieleni do twojej drużyny. Dbaj o nich.
Okej. To są nasze duchy w akcie pierwszym. To jest ogólnie cały akt. Tu będą się różne domki pojawiały i tak dalej. I są bodajże 3 albo 4 akty, nie pamiętam. Tutaj jeszcze nie wchodzimy, bo tutaj jest potrzebna plazma. Tak, plazma, żeby kupować nowe moce u duchów. To potem jak zdobędziemy coś tutaj, to przyjdziemy tu. Nawet najbardziej pewny siebie władca strachu, wezwany do nawiedzenia nieznanego obszaru, powinien się
Możesz już rozpocząć trening w terenie, młody władco strachów.
Nie będę pomijał filmików, bo
Zabieramy cię do żeńskiego akademika Molder przy Uniwersytecie w Grobowiu.
no, żebyście się czegoś dowiedzieli.
Choć w budynku jest w tej chwili tylko kilka studentek, przestraszenie ich wszystkich powinno być wystarczającym testem twoich umiejętności.
To jest jeden z krótszych filmików, ale znaczy są też dłuższe, to jest jeden z krótszych. Teraz wybieramy sobie duszki. Ja zawsze biorę sobie po prostu zalecane. I dlaczego ja go nie mogę? A ja go mogę? A, już wiem czemu. <laughs> Przekaźnik przemoc, dobra. Straszne. I teraz tak, co do serii. Będzie ona się pojawiała prawdopodobnie co sobotę, albo co... no jakoś tak, albo co poniedziałek, nie wiem jeszcze. Najwyżej wam potem przekażę. I będzie ona trwała jakieś 10-15 minut. Większość Większość filmików będę prawdopodobnie ciął, no bo nie starczy mi czasu. Mam 15 minut na YouTubie, więc jakieś 20, już 20-minutowy filmik mi nie wejdzie, bo Minecrafta też będę nagrywał. I już miałem jeden materiał, ale mi nie zatwierdziło, no bo miał 20 minut, czy tam 18 minut miał. I musiałem całkowicie skrócić to. W ogóle o co chodzi w grze? Mamy w każdym domu, mieszkaniu, mamy coś do zrobienia. Nie wiem, wystraszyć wszystkich, tak jak na przykład teraz. Coś zawsze trzeba zrobić, nie? Coś zawsze trzeba zrobić. No, typo właściwie to bardziej straszyć. Niektórych na przykład nie można... Boi się pająków, okej. Niektórych na przykład nie można wystraszyć? Chyba. Chyba. Nie pamiętam, ale wiem, że czasami nie trzeba wszystkich przestraszyć. Nie zawsze trzeba wszystkich przestraszyć. Czasami wystarczy jedną osobę. Na przykład w drugim akcie będzie, jak jest na statku, jesteśmy na statku, to wystarczy przestraszyć tylko Al Capona, który tam nie wierzy w duchy i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I no. Czyli nie zawsze trzeba przestraszyć wszystkich, nie? Dobra. Rezerwa. Też się boi pająków? No dobra. I zbieramy właśnie. Zbieramy plazmę. Plazmę tu, o, plazma. Plazma właśnie daje to, że możemy sobie kupować nowe moce do duchów i do naszych... O, tu jest na przykład 2, 3, 4, 5, a gdzie 1? Tu jest 0. A gdzie 1? 1 się dokupuje, potem u niego jest też 6, u wielonóżki. I seria prawdopodobnie będzie skończona, chyba że coś mi nie wyjdzie. No, muzyczka. Kiedy muzyczka przyspieszy? Łe, muzyczka nie chce przyspieszyć, ale okej. Zwiąż. Albo nie, zostań, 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 zostań. Tak, niech tak zostanie. I teraz tak.
Ciśniemy. Strach. No i ci. Biegnij tu, biegnij, biegnij do nas, biegnij do nas. O, tak, dobrze. Moce, brzęk łańcucha, bla, bla, bla. Tornado. Jeżeli zaznaczymy zaznaczymy... Boję się dźwięków. Jeżeli zaznaczymy to, to tego nie będzie używał, tylko to, albo nic. A jeżeli zaznaczymy dotąd, to będzie co jakiś czas używał wszystkiego. Więc najlepiej zaznaczyć to, żeby tornado nie używać, jak nikogo nie ma czasami w pokoju. Skostnica. Boskie są te nazwy, naprawdę. Prawie tak dobre jak w Simsach, na mebla i tak dalej. No, tak też myślałem. Jej, muzyczka przyspiesza. Dobra. Kończymy z nimi. Aha, jeszcze jedno. P to jest przerażenie. S szaleństwo, a W wiara, jak każdy może się domyślić. Jeżeli wiara dojdzie do samego końca, to można przestraszyć śmiertelnika, ale jest o wiele, wiele trudniej. Jeżeli szaleństwo dojdzie do końca, to nie masz już żadnych szans. Wystarczy, że jeżeli trzeba wystraszyć wszystkich i w tym jeden śmiertelnik będzie miał szaleństwo do pełna paska, to nie musisz już go straszyć. Wystarczy, że przestraszysz resztę. A jeżeli przerażenie dojdzie do końca, to bardzo dobrze. <laughs> Ojej! I dobra, jeszcze jedno. Taka moja tradycja. Nic się nie działo. Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Dobra, nie będę nas pogrążał. I to by było na tyle. Jeszcze tylko zobaczymy wyniki. I pewnie będzie ponad 5 minut. Wstrząsy. O Boże, wystraszenia, wrzaski. To... Nie! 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 Nie, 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 ja się nie... Nie! Nie, ja się nie zgadzam. Dobra, teraz jeszcze wam pokażę ten gabinet stracha. Strachu. Su, hu, tak? Strachu. Hu, hu, hu. Strachu.
Ta szkoła w Grobowie będzie twoją bazą operacyjną w świecie śmiertelników.
Tutaj kupujemy sobie moce. Na przykład dzieci kwiaty. Znaczy, dzieci kwiaty. Wytrąca śmiertelników z równowagi wizją iluzorycznych roślin.
Jedziemy w dół. I tu mamy tak, luźny trybik, głupek, zgaś światło, szybko mira, zaciemnienie, deszcz iskier. Nie wiem, czy nie będę trochę oszczędzał. O, wstrząs. Chyba trochę oszczędzę sobie. Fatum, grzmot, głupek, jęki. A ma akurat kiepskie. Ale ono... Kakafonia i tajfun. Ja biorę kakafonię. Chociaż nie ma sensu. Okej, deszcz, strach, odległy grzmot. Upierdliwy. Strach, przewidzenie, straszna niespodzianka, terror, hoholi, taniec. Dobra, to by było na tyle. Żegnam was, kochani. Do zobaczenia w następnym odcinku. To było Ghost Master, a mówił do was Krakers. Buuuuu!